15 sierpnia, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jako że sierpień jest miesiącem pielgrzymek, to dzisiaj robię sobie pielgrzymkę do aż trzech sanktuariów maryjnych. Do dwóch to na pewno. Myślę, że trzecie też się uda. No, pogoda jest bardzo fajna. Przyjemnie się kręci, bo jest jeszcze poniżej 20 stopni. Był podjazd <clears throat> od Szost na Sochy, no i musi być zjazd w Sochach. No i przez najbliższe 40 km będzie raczej płasko. Zaraz wjeżdżam do Roztoczańskiego Parku Narodowego, a tymczasem spójrzcie na widok na Roztocze spod Zamościa, dokładnie w Hubalach, ale pięknie to wygląda. Dojeżdżam już do pierwszego dzisiejszego sanktuarium, czyli do sanktuarium Matki Bożej Odwachowskiej, a więc Zamojskiej Katedry. Z obrazem było tak, że namalował go więzień uwięziony w zamojskim Odwachu. Namalował obraz na drzwiach celi. I później, kiedy zaczęły się dziać cuda po modlitwie przed tym obrazem, został obraz przeniesiony do katedry zamojskiej, wtedy jeszcze kolegiaty. No i tam jest po dzień dzisiejszy. Ja już w tej chwili wjeżdżam na teren parafii katedralnej. Zjeżdżam właśnie ze wzgórza w Hubalach do Mokrego, a Mokre to już jest parafia katedralna. Także ja jadę w Zamościu, gdzieś tam się włączę, bo słyszałem, że podobno jest jakiś piknik militarny na rynku. Więc może jeszcze jakiś sprzęt wojskowy uda się nagrać. Kolegiata Zamojska, pełniąca obecnie rolę katedry. Trwa msza, więc nawet nie będę wchodził. Modlę się chwilę i jadę dalej.
Jestem w tej chwili w Krasnobrodzie. Jadę już dalej, bo przy sanktuarium tyle turystów, że się ruszyć nie da. O przejeździe rowerem już nie mówiąc. No cóż, różaniec odmówiony, jak na pielgrzymkę przystało. Teraz jadę, mam nadzieję, że do 15 dotrę do kolejnego sanktuarium. No i wyruszając stamtąd, jeszcze pewnie wpadnie koronka do Miłosierdzia Bożego. A tymczasem jadę dalej. Teraz będę miał odcinek trochę gorszego asfaltu, ale chwilowo w miarę płasko, bo po podjazdach przez Krasnobrodem, szczególnie w Szewni, połknąłem muchę, było strasznie ciężko, nogi bolały, ale wynagrodził to zjazd w Adamowie. To za ładny, równy asfalt, tylko gdzie on może prowadzić? Nie przypominam sobie, żeby jadąc tędy kiedyś był tutaj taki ładny asfalt i to jeszcze taki szeroki. Kurczę, no gdzie to może prowadzić? Gdzie ja tym dojadę? A dobra, tam jest wieża w Tarnawatce, antena telewizyjna. No to chyba wiem, gdzie dojadę. Tylko nie wiem, czy mnie tam wpuszczą, bo ostatnio jakieś groźby miałem, że <clears throat> będą jakieś straże stały na granicy miasta, że mnie nie wpuszczą. Nie wiem. Zobaczę, może jakoś przejadę. Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej w Tomaszowie Lubelskim. Bardzo ładny modrzewowy kościół. I znowu trafiłem na mszę. Skoro już tutaj jestem, to wam pokażę jeszcze tomaszowską cerkiew. Dobra, jakimś cudem jeszcze mnie nie przegonili z Tomaszowa, więc może to przeżyję. Zobaczę, jeszcze może wstąpię gdzieś sobie na lody czy coś. I jadę dalej w stronę Suszca. W kamerni dopadła mnie bomba. <clears throat> Kolu się trzeba było wypić. O dziwo. Pomimo tego, że wiozłem ją w kieszonce od Krasnobrodu, czyli przez 50 km, dalej była zimna. A to pewnie dlatego, że już jest poniżej 20 stopni.
Rekord dystansu w jeździe solo już pobity. Było z tamtego roku 125, teraz już jest ponad 135. Jeszcze jakieś 35 wpadnie kolejne. I muszę pochwalić tutaj gminę Tomaszów, gminę Susiec za to, że na trasie <clears throat> tutaj na terenie gmin tych od Krasnobrodu do Tomaszowa i od Tomaszowa do Suśca zamiast głupich DDR-ek zrobili pasy rowerowe, dosyć szerokie, jeszcze świeże asfalty są, więc aż miło się jedzie. W tej chwili jadę szlakiem Green Velo. Do samego Józefowa nim dojadę. No i też tutaj są fajne asfalty. Nie ma co prawda pasów rowerowych, ale tutaj wszyscy są przyzwyczajeni do rowerzystów, bo jest ich naprawdę masa. Ogólnie dzisiaj jest masa rowerzystów. Nie wiem, ponad 100 osób na rowerach mijałem dzisiaj już. Co najdziwniejsze, poza częścią sakwiarzy i niektórych niedzielnych rowerzystów wszyscy odmachują, także no, aż przyjemnie się jedzie. Dobra, kończę już tu przerwę, jadę dalej. Jeszcze gdzieś się odezwę. Ja już dojeżdżam do Biłgoraja. Będę kończył. No wyjdzie jakieś 175 km pewnie. Zresztą zobaczycie.